Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Prosto z Grudziądza Cześć kochani, ja też jestem cały czas z wami Marcin e, przez Grudziądz już mnie dosyć mocno, nie ukrywam, nie będę tu ściemać Ściemniać, że no przeszłam swoje kilometry i cały czas jest jeszcze bardzo, bardzo wiele kilometrów przede mną, także ja z Wami cały czas poznaję Grudziądz i on jest naprawdę piękny. Uwierzcie mi, Poznań jest piękny, Grudziądz jest piękny i wszystkie miasta łączmy się. <grych> Miłego Polska, oglądania. Cała Polska jest piękna i cała Polska jest do zwiedzenia. Jedziemy wtedy. Dzisiaj zapraszamy Was, jesteśmy w ruinach zamku, w pozostałościach zamku. Grudziąc oczywiście wieża Klimek, na którą za chwilę się dostaniemy, ale najpierw oprowadzimy was tutaj po tych pozostałościach, co tutaj wykopali, za dużo to tego nie zostało. Sami wiecie jak to wszystko co wyglądało z tymi zamkami, z tymi na no, odbudową Warszawy i tym wszystkim były cegły potrzebne i to wszystko i tylko tyle co tutaj zdołali. Odkopać tylko tyle tutaj nam tego zamku zostało. Na pewno widzieliście odcinek Pokrzywna. Tam chociaż tych murów tego wszystkiego tu nam trochę więcej zostawili i można więcej zwiedzić. Prawdopodobnie gdyby nie odbudowali nam klimka, na który za chwilę Będziemy próbowali się dostać, same dojście tutaj do góry już nas lekko zmęczyło, ale damy radę. Jesteśmy silni, dajemy radę. Widok na Wisełkę okoliczne miejscowości poza Gruziązem, już za Wisłą. Tak tu się nam prezentują pozostałości zamku. A więc zaczynamy Zabawę, idziemy bliżej, klimka. Witajcie ponownie. Jesteśmy już przy samym klimku. Pokażemy Wam tutaj pozostałości no bo inaczej tego nie można po powiedzieć. Tutaj mamy pozostałości kuchni, pomieszczeń gospodarczych, browarów. browarów. przenosimy się do studni. studni zamkowej po głębokości kiedyś ona miała 50 metrów teraz na 20 tylko 20 ale jest zakratowana niestety z magnesem nie da rady tutaj przyszły, nie porzucamy może podejdziemy trochę tutaj pokażemy. Jak Wisła się nam tutaj prezentuje z trochę wyższej odległości, i za chwilę będziemy się próbowali dostać do góry. Tutaj o trochę lepiej już widać pozostałości zamku grudziąskiego Naprawdę z tego za dużo nie zostało. Wszystko wyczyszczone, wywiezione. Nie ma nic. Tak się okno tutaj nam prezentuje Grudziądz, to na proste jest na którym też byliśmy w tym lasku. Tutaj nie widać, z góry wam pokażę w twierdzy Szczymięcin, Wisła. No i oczywiście wieża Klimek, tak jak zwróćcie uwagę Zielone pasy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale powinno być widać. Nikt nie wie, tak z tego co słyszałem, że mało kto wie, albo nikt nie wie do czego te pasy służyły. A już gdzieś takie pasy widziałem, tak jak Wam wspominałem już o Strzemięcinie, ale to Wam pokażę to, jak już będziemy u góry. Jak byliśmy na tej twierdzy strzemięcińskiej, tam był. Jeszcze stary dom, nie wiem jak on dokładnie się nazywał. Co się opiekował w Wałman, czy nie pamiętam teraz dokładnie, nie chcę tu Was tam zakłamywać, ale jakoś tak podobnie który się opiekował tą całą twierdzą. Jak my tamtędy przychodziliśmy, nie mogłem tego nagrać, bo to prywatny dom i cały czas tam ktoś mieszkał. Nie chciałem tam ryzykować ani nikomu tam zaszkodzić. I na tym domu też były te zielone pasy, ale mało kto o tym mówi, i nikt nie wie. Tak dokładnie do czego i po co one służyły. Ten został odbudowany nie wiem chyba około 10 lat temu i te pasy też tak porobili, pomalowali na zielono. I to jest właśnie zagadka, bo mało kto o tym mówi i mało kto o tym wie do czego te. Pasy służyły. Jak sami widzicie, ludzie się schodzą, coraz więcej ludzi spaceruje. Szkoda, tylko tutaj tych ruin tego zamku że tak mało zostało z tego. Nic praktycznie nie zostało. Wszystko znikło. Szkoda, bo takich obiektów historycznych w tamtych czasach nikomu na tym nie zależało. Tak jak teraz. Mało kto się opiekuje takimi obiektami i stoją, niszczą, za parę lat już w ogóle tego nie będzie. Nie będzie w ogóle co zwiedzać, co oglądać, i przejdzie do historii, naprawdę tylko będzie pozostaną zdjęcia, i cieszymy się, chociaż, że możemy przyjść tutaj nagrać, chociaż to co zostało, i pokazać wam jak to wygląda. My się na chwilę. Rozłączymy, za chwilę się spotkamy u góry, może jeszcze na dole się połączymy, ale przez schody nie będę was prowadził. Ha, trzymajcie kciuki, żebyśmy dotarli <laughs> szczęśliwie. Parę metrów jest tego do przejścia, a więc my się na chwilę rozłączamy i za chwilę się spotkamy w środku na klimku. Do zobaczenia za moment. Witamy Was ponownie. Jesteśmy już w środku wieży klimek. Tu mamy wejście. A tyle nam zostało do przejścia. Ponad 20 metrów. Pierwotnie miała wieża ponad 30 metrów. Ale odrestaurowana została w wysokości ponad 20, 23 metrów. Także kawałek się z nami przejdzie. Ale nie będziemy was męczyć. Tutaj całą podróżą po tych schodach Marianna? Marianna, już nie idziemy do góry kawałek się z nami przejście, ale tak jak powiem, za chwileczkę się rozłączymy, my na spokojnie sobie wejdziemy i za moment się połączymy ponownie. Już nam dużo nie zostało, chyba że chcecie iść z nami, to chodźcie. Idziemy, dobrze nam idzie. Dobrze już jesteśmy na miejscu. już, już nam nie zostało. Nie miejcie do nas pretensji, że będziemy sapać u góry. No nie tak. przesadzaj, kondycję to my mamy, tak? Mamy, troszeczkę Jesteśmy jest aktywni, ćwiczymy. Chodzimy, spacerujemy, biegamy, jeździmy na rowerze, dajemy radę. No Ale zawsze jakie zmęczenie jest. Już dzisiaj mamy parę kilometrów w nogach. Widok na wieżę z XIX wieku. Ok. Lecimy dalej. Sami widzicie, że... Ludzie jest coraz więcej U góry na pewno będzie jeszcze więcej to Już się zbliżamy do wyjścia no i okay, dzięki to Już się zbliżamy Jesteśmy praktycznie na samej górze Weszliśmy już jesteśmy na samej górze no tutaj trochę wieje mam nadzieję że będzie nas słychać tutaj no troszkę wiaterek jest tutaj nie da, nie da się ukryć Wisła płynąca w stronę Gdańska tam z daleka widać nowe miasto tutaj mamy dalej Cytadelę grudziąc i trochę wiaderko, tak nam się prezentuje nasze miasto zmierzy klimek z wysokości ponad 20 metrów Takiego tutaj, ale... ale jest super, jest moc, słuchajcie, jest. jest ok. Jest super. My no, tak mocno nie zmęczyliśmy wejściem. <laughs> nie podróżujemy. Że dalej. Spacerek to jest po prostu. Zobaczmy, jak fajnie nie Zaraz widać z tej strony tam mamy strzemięcin naszą wisełkę No teraz to jest chociaż pogoda prawdopodobnie widać, no jeszcze nie zdarzyło się tak, żebym tutaj zobaczył chemno kościół w hełmie kilometrów stąd. stąd jest 30 km do hełma. no ale jakieś tutaj jest tam dalej jakaś mgiełka taka, także tam na pewno nie będzie widać Tak to nam się tutaj z góry Jestem ruiny naszego zamku pozostałości mam nadzieję, że słychać ale najważniejsze jest, że widać Tak się nam cały nasz grudziąc praktycznie i Poza widziądzem to wszystko wygląda. Wisła w tej wysokości jest przepiękna.